Hejka, dzisiaj porozmawiamy o czymś poważnym. Czy Chicken Road to oszustwo, czy prawdziwa gra? I zanim przejdziemy do faktów, jeśli chcesz mieć 100% pewności, że grasz legalnie, wypłacasz swoje wygrane bez problemu, to kliknij na pierwszy link w opisie. To sprawdzony i bezpieczny adres. Ostatnio pojawiło się mnóstwo podróbek Chicken Road, takich fałszywych stron, które tylko udają oryginał. I wiele osób, wiecie co robi? Wchodzi, wpłaca pieniądze i no nic. Nic nie dostaje po prostu. Dlatego tak ważne jest, żeby zagrać tylko przez oficjalny link, który mamy w opisie. Ja sam testowałem kilka wersji, tylko jedna działa poprawnie, którą teraz mam. Macie ten link do tego pod spodem. No i tam, tutaj jest gra taka płynna, wypłaty przychodzą w kilka minut, a bonusy faktycznie się aktywują. Zaraz pokażę, jak wygląda Chicken Road. Tutaj mamy kurczaka po lewej stronie, który przeskakuje przez te piecki. Takie pasy przeszkód, nie? Tutaj macie zakład po lewej stronie, są cztery opcje do wybrania. Albo jest możliwość ręcznego wpisania, na przykład, nie wiem, chcecie założyć 1,45. Albo minimalna, albo maksymalna kwota. Ja polecam grać na początku na jedynce lub na dwójce i właśnie testować tylko te dwa tryby. Bo są tu i cztery. Easy, taki łatwy. Przepraszam. Później mamy medium, taki średni. Później hard, taki trudny i hardcore, taki wulkan, nie? Też zwróćcie uwagę, jak się zmieniają mnożniki przy zmianie trybu. Ok, no dobra, pokażę, jak to wygląda. Ogólnie to polecam na początku grać na tym easy, nie? Tak, nie wiem, z pół godziny, z godziny, żeby złapać mechanikę, jak to działa i tak dalej. Tutaj warto sobie, nie wiem, robić rundki po 5-10 kroków, czasami nawet mniej. No i właśnie tak, na tym trybie po prostu łapacie, jak działa mechanika tej gry. No i dalej możecie przejść sobie do medium. Tutaj widać, że mnożniki już też wyrosły. I właśnie teraz wiedziałem, że przegram, bo wiem, jak działa tu mechanika. Widziałem takie zatrzymanie lekkie przed pójściem na następny pasek. Pokażę jeszcze na hardzie może z jedną, dwie rundy. Tutaj to polecam takie 2-3 paski max. Na hardkorze też dwa paski. Ja to gram maksymalnie na dwa paski. Jak przegrywam dwa razy pod rząd, idę na easy, czyli na łatwe i tu gram sobie z kilka rund pod rząd wygranych takich. A później znowu wracam do tych trybów trudniejszych. No i tak przy okazji pierwsze 20 osób, które klikną w pierwszy link w opisie, dostaną 500 euro gratis. Bez żadnej weryfikacji, bez kombinowania. Po prostu prezent dla szybkich, nie? Żadnego wpłacania z własnej kieszeni, pamiętajcie. Podsumowując, Chicken Road to świetna gra, ale tylko jeśli grasz na oficjalnej stronie. Nie daj się nabrać na kopie, bo to często służą tylko do wyłudzania danych. Trzymajcie się bezpiecznie i grajcie z głową.